Ile wypada dać księdzu do koperty na kolędę?
Księdzu? Człowieku, rzuć kurwa tego księdza, bo ty kurwa on cię tak do dziadostwa doprowadzi. Zobaczysz.
Jak to?
Jak to? Bo ty jesteś młody, to ty nie wiesz. Ja byłem młody, to ja wiem, a teraz jestem stary i też wiem, co oni z wami wyprawiają.
A co takiego wyprawiają?
A za ojca, za dziadka będziesz płacił pogrzeb 30 tysięcy? A ja płaciłem 2-3 tysiące za komuny, panie, w 50 którymś roku.
Mhm. Mhm.
A teraz tyle pieniędzy biorą?
A pan przyjmował kiedyś w swoim życiu właśnie kolędę?
Człowieku.
No jakie pan ma wspomnienia?
Przyjmowałem. Żadne. On przyjdzie, popatrzy i pójdzie.
Jak to? No dom poświęci. Mhm.
Sam sobie poświęcisz. Sam sobie poświęcisz, wody weźmiesz, przyniesiesz, poświęcisz, nie musisz go brać, bo to są złodzieje, kurwa.
Mhm.
I jeszcze się przyjrzyj, dyskutuj, nie dyskutuj, tylko obserwuj ludzi, jak na pogrzebie, ile kosztuje, ile oni biorą.
Mhm. Mhm.
Śluby, to się dowiesz.
Czyli pana oburzają te kwestie materialne, tak?
Tak, materialnie, człowieku, kochanki mają samochody, kupują swoim tym dzieciom.
Mhm. Mhm.
Człowieku, ja znam te sprawy.
Swoim dzieciom?
A jak myślisz, dzieci nie mają niektórzy? Nie wszyscy, ale mają. Człowieku, to oni wyprawiają, to nawet głowa, głowa. Jeszcze was wysyłają, niech sam idzie na dziady i zbiera.
Mhm.
Abyś Mars, zdrowie stracisz, myślisz, że ci pomoże?
Mhm. No tak duchowo mnie ukoi.
Duchowo? I mnie też duchowo tak upajają.
Mhm.
To jak stary przyszedł, mu nogi ucięli, bo chory był, to przyszedł i wyzdrowiał. To mówię, a skąd to tyle tych Wojtków się nabrało? To ja myślę, to ja mu tam to wodę podaję, dzwonię mu na msze święte, kij noszę za tym baldachem, a on mnie będzie od Wojtków wyzywał.
Mhm. Mhm.
Komszę zdjąłem, położyłem w zakrystii, chłopaków mrygnąłem w polu.
Mhm.
Zdejmowali, poszli, kiedyś mi nie poszli.
No bo wie pan co, no bo tak jeszcze księża narzekają, że coraz mniej ludzi przyjmuje kolendy, no jak pan myśli, z czego to wynika?
Z czego to wynika? Nie przyjmować ich. Oni nic dobrego ci nie zostawiają po tych kolendach. Bo się przyglądają. A kobiety napuszczają na mężczyzn, żeby kobiety nosili pięknie.
Napuszczają na mężczyzn kobiety?
A jak? Ty nie wiesz jak, ty nie wiesz jak nawet.
A to w jaki sposób?
Ja też nie wiem, ale już się dokapował, jak to jest. Nie przejmuj się, jak jest.
Mhm.
Ja byłem szewcem, to wiem, miałem kolegę, to robił robotę i pieniądze tam zarabiał, biedny, a żona pieniądze nosiła księdzu.
Mhm. Czyli
A on brał pieniądze? On wiedział, że on jest chory i że on tego.
mąż pracował, a jego żona...
A jego żona fiu, fiu, bo ona tak bo on tak jej kazał. Bo ona chodziła do spowiedzi, to tamto tłumaczyła.
Mhm.
Oni kombinują tylko, aby kasę zdobyć z ludzi.
Mhm.
A w Boga wierzyć można, każdy, ja też wierzę, ale nie trzeba się dać tak kołować im.
Mhm. Dużo zdrówka. Wszystkiego dobrego w nowym roku.
<laughs>